E, teraz <clears throat> zajmę się zarządzaniem magazynem. E, jak widzicie, mam tutaj e, prawie sześćset partii. E, I poruszanie się po tym magazynie staraliśmy się jak najbardziej uprościć, e, więc po pierwsze, możecie kliknąć ukryj puste partie, co znaczy, że wszystkie partie, przy których e, w magazynie już nie ma nic, to są partie, z których wszystko zostało wydane, będą ukryte. E, Jest wyszukiwarka, e, która pozwala wyszukać zarówno po nazwie produktu, po specyfikatorze, jak i po fakturze. Na przykład piszemy wędlina i mamy wszystkie partie, które mają w nazwie wędlina. Możemy pisać mielonkę. No i mamy mielonkę tyrolską. E, możemy ukryć sobie partie, które się przeterminowały. E, I to w zasadzie tyle. E, dobra, co można jeszcze obejrzeć w tym, e, w tej tabelce? E, na czerwono są partie przeterminowane, na żółto są partie, które tracą ważność dzisiaj, więc w zasadzie powinno się je wy, wy, wydać. E, macie bieżącą ilość w magazynie i, i to tyle. Dobra.